Masakra, za dużo laktozy, laktozy powiem wam. Dzisiaj wyżłopałem. Za dużo laktozy. Tak, troszeczkę czyści człowieka.
Take care. Ahriman's forces are moving towards our coasts. Not only does Ahriman have the Covenant's loyalty, he has forced many more into his service. We must cull his forces while we still can.
Hmm. Lightning Strike. O kurde, nieźle.
Should be a breeze.
No.
Już? Serio? Było takie szybkie? Okay.
Back at Stormfall or something. You should probably catch up with what Scout has been at.
To było takie szybkie. Nie ma to większego znaczenia, bo to tak jest kicha. A, ja potrzebuję więcej lootu. Rogue Armor. Dobra, potrzebujemy to. Jak jest, no to bierzemy.
We do not have much more time, and there is still much work to do. The Purple Phoenix mercenaries are trailing one of Ahriman's lieutenants.
Tu jest?
It may take some time before we can proceed with an attack.
Not this.
Tu, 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 tu. Czy jaki ja mam ten?
I can't do that.
A, zejdźmy sobie tutaj. Nic nie ma.
Not. No.
Nic, kompletnie nic. O, tu nic nie ma?
Yep, nic nie ma.
No. No.
O, pff, utility belt to był. Siema, siema, Littlewood. Siemaneczko, siemaneczko. Siemanero, siemanero. Jak tam, jak tam? Po pracy w poniedziałeczek, panie. Hmm? Co tam ciekawego? Ty, po pracy okej, ale w pracy masakra, mówisz? No, u nas też dzisiaj jakiś taki dziwny zapieprz był, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, z czego to spowodowane. Tak to w poniedziałki mówisz? <laughs> Dobra. Tu musi być pasek z Projectile Pierce Strength. Okej. Dobra, i tak to wezmę, nie? No bo co tutaj... Tak to właśnie jest w te poniedziałki. Tak to właśnie jest.
The shadows
<clears throat> Ja generalnie planowałem <clears throat> jutro być w biurze, ale chyba jeszcze posiedzę w chacie. Jeszcze taki zasmarkany jestem i też nie chcę, nie chcę jednak ryzykować, kurde. Istnieje duże ryzyko Ro, ro, rozłożenia się bardziej. A, a nie w kij dmucha, kurde mi to. Pracujesz w domu, to musisz fizycznie być przy, przy kompie e, osiem godzin? No oczywiście, że tak. Nie, to jest kupa roboty, że szkoda gadać. Sama się nic nie zrobi, nie?
Laba? Kurde, panie. A laby to ja dawno nie miałem. <laughs>
Not happening.
Wielu, wielu, wielu lat, panie.
I
Co chwila coś, panie. Co chwila coś. Tak się niby mówi, nie?
can't do that.
To co ty możesz robić? Ale niestety jest tyle tego, że szkoda gadać. Nie no, przerwy tak, nie no, oczywiście przerwy są robione, nie? Bez jaj, nie? Przecież czasami człowiek zapomina o tych przerwach, <laughs> jak byli. No to mówię autentycznie. Ostatnio teraz mm, częściej staję z tyłkiem, no bo żeby się poruszać. Przykazanie lekarza niestety. Swoją drogą. Ale no, wiadomo o co chodzi. Wiadomo o co chodzi.
Can't.
No, także jakaś herbatka, śniadanka, no tak normalnie jakbym był w biurze, nie? Tylko moim zdaniem nadal, nadal uważam, że jestem wydajniejszy siedząc w chacie niż w biurze, nie? Bo w biurze, no to wiesz, życie towarzyskie, chodzisz tutaj, coś się zagada, kurde, i tak dalej, nie? No to też za dużo nie zrobisz i później musisz nadrobić, dlatego mówię, wydajniejszy jestem siedząc w chacie. Przynajmniej ja. To, to jest z mojego punktu widzenia, nie?
Can't do that.
Zresztą mówię, ja akurat yy, mam taką robotę, że po prostu mi jest po prostu internet potrzebny i nic więcej, szczerze powiedziawszy, do życia. Nic więcej. Ale mówię, najgorzej właśnie jak jestem chory, no bo to też yy, jak mam katar, jestem mocno zakatarzony, no to oczy mi łzawią od siedzenia te, te, na tym kompie. Co chwilę smarkam, kaszlę, kurde, gardło boli, później co chwilę na kibel, yy, strasznie zmęczony. Później człowiek się też nie może wyspać. Mnóstwo takich, kurde, ten rzeczy, które po prostu irytują wręcz.
They'll never see it coming.
Dlatego też wolę odchorować swoje i wrócić zdrowy, nie? No, ale raz, raz ten, raz na tydzień akurat w robocie yy, yy, na prośbę tam szefa, no to ten, mamy się pojawiać, nie?
Not possible.
Żeby ten wiedział, że żyjemy albo coś w tym stylu, nie? <laughs>
Not possible.
Lightbringer? Czemu tutaj mi się ten skill, kurde, tutaj ten... O, o, okej, okej. Tylko że ja tego tak czy siak nie mogę używać. Attack speed.
I. It's not possible. Cannot be done. Not right now.
Czekajcie, nie no, Lightbringer nie może być, ja nawet Lightbringer nie mogę używać. Co ja mogę używać, szczerze powiedziawszy? Yy, co to jest? To jest wieżyczka. Ether Jump, no Ether Jump jak już mogę użyć. Chociaż to też widzę, że tak średnio.
No.
Nie, bo co to zużywa? A bo to Will, nie? Okej. To tego też nie mogę mieć. Co ja tu mogę mieć? Eee, no rozumiem, a o której zaczynam pracę? Eee, ósma. Doszło, doszło. Tylko trochę skupiłem się ten na grze, sorry. Mm-mm. Eee, doszło, doszło. Za to to mogę, nie? Ciekawe. Z ósmej do szesnastej. To tak jakby normalnie był w biurze, nie?
Z łóżka mogę? No nie, no tak nie wypada, nie? No bo mam, mam też szkoła, mam spotkanie i tak dalej, więc tak średnio, nie? Poza tym mam do lapka podłączony monitor, żeby być bardziej wydajniejszym. Że mam ekran od lapka i mam zewnętrzny jeszcze ekran podłączony. Jest niestety niezbędne.
I need more power.
Poza tym na touchpadzie nie umiem pracować, także muszę mieć gryzona. A to z takich ludzi, co jednak musi mieć co nieco. Muszę być na wideo? E, to tak, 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 jak najbardziej, no. Mamy spotkania, to ten, to każdy kamerę włącza, tak. Gdzieś tam w miarę, w miarę ubranym trzeba by też być, nie? Przynajmniej ta górna część, bo do tej dolnej nie, nie widać, nie? <laughs> Ja tam zazwyczaj ten w krótkim rękawku siedzę. Chociaż jak był upały, to siedziałem ten, w żonobijce. <laughs> Powiedziałem, <laughs> gorąco. <laughs> Nie da się inaczej, kurde, nie? Wytrzymać. To sorry, nie? A już mi mówili, do roboty przyjedź, nie? Klima jest. No tak, żeby mi załatwiła klima, nie? <laughs> No, także... Ja spotkań z klientami nie mam. Mam z wami. <laughs>
The bigger they are, the harder they are. Not
E, mogę się stawić na tak... Nie, no bez jaj, nie, nie. Kto to widział, kurde.
that.
Trochę etykiety zawodowej, little food. Jak miałbyś, jak miałbyś spotkanie z klientem we firmie, to co, to też byś się w kiblu z nim spotkał? I, i ob obgadywał ten? Yy, sprawy fir firmowe, biznesowe? No chyba nie, nie? No chyba tak średnio.
I can't do that.
Chyba tak średnio bym powiedział, średnio.
That's not happening.
That's
Już? Nice. Z klientem nie, ale... Z klientką jakby pomysł, no, no. A później pozewik, nie? Molestowanie. Nie dość, że ty jeszcze masz problemem przed sądem za molestowanko, wywalony z roboty. I to jeszcze wilczy bilecik, nie? Żadna firma cię nie zatrudni. Z takim czymś na koncie. I pozamiatane, panie, pozamiatane.
I
Co my tu mamy? Sika mamy. Tylko tyle? Niedobrze, niedobrze. Tutaj jest shieldzik jakiś. Ach. A, pasek bym zostawił. Dobra. Jeszcze możemy wejść, jeszcze tam jeden bosik został nam do zrobienia.
not my endurance. Meet the shadows.
Dawaj paksy, Kanalio. Nie dała paksów żadnych. Kanalia. Ech. Jak to powiedział, że pani yy, klientka powie, co było? No, no a co zrobisz, kurde? Zakleić jej ten? Usta? Czy ją spłuczesz w toalecie jeszcze? <laughs>
That's not helpful.
<laughs> Zalejesz usta. <laughs> Będą pełniutkie aż po brzegi. <laughs> Nie jest taki głupi pomysł i to o, nie mam na myśli taśmy. <laughs> Mówisz? <laughs> Mój Boże święty. <laughs> No ale to wiesz, to jeszcze musiałbyś ją związać, nie? Musiałbyś ją związać. Jakby ktoś inny przyszedł, no to wiesz, no to też wtopa, nie? No to co zrobisz ze świadkami? Taki stary mesa, taki głupi? Ja nie wiem, kogo ja oglądam. No ja nie wiem, czy taki głupi, no to pewno nie głupszy niż ty, nie? <laughs> No to nie ja takie kurde niemoralne propozycje tutaj ten opowiadam. A później będą na wykopku. Że to, to, to ten za widzowie Mesia kurde ten oglądają i przychodzą. Same z wyrola, nie?
I can't do that right now. Not